Your life is
W sobotę 29 maja w Łubianie odbył się 11. Rajd z okazji 77. rocznicy boju pod Łubianą.
You know life is short, only days are long. Please be my escort to where we belong. In this human race, you will find a place.
Teraz jesteśmy na pierwszym punkcie. Jeszcze nie wiem do końca, ile punktów jest przed nami, chyba że koleżanki wiedzą. Najważniejsze jest to, żeby po prostu dobrze przygotować harcerzy, napisać im, powiedzieć im, co trzeba zabrać, co się przydaje. Jak już ktoś był na takich wyjazdach, to powinien wiedzieć. No jesteśmy tutaj po to, żeby przypilnować i przygotować harcerzy na każdą sytuację. Teraz mieliśmy zadanie przejść mały tor przeszkód i złapać Arktosa, który wybiegł nam z lasu. Nie było to proste zadanie, ale daliśmy radę.
In this human race, we will find a place in this human race, held in a small space. You are one of a kind in this human race. Ooh, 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 oh, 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 this human race, you will find a place in this human race, held in a small space.
Znajdujemy się dzisiaj w lesie na jednym z punktów rajdu dla harcerzy. Tutaj, jak widzimy, mamy jeden z punktów pierwszej pomocy, na którym koleżanka potrzebuje pomocy przy zatamowaniu krwawienia. Ja również tutaj będę szkolić, jak zatamować silne krwotoki w przypadku amputacji ręki. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze składa to wszystko. Bardzo dobrze wykonany opatrunek. Widać, że jest dosyć ciasny. Najważniejsze miejsca są zakryte. Wow, uciąłem sobie rękę! Ała, wykrwawię się zaraz!
Macie rękawiczki?
Pomóżcie mi!
No to powiedz, że zakładasz rękawiczki.
Ała! Ała!
Ale nie mamy innych tych.
No.
Jakieś inne rzeczy, nie wiem.
Ała!
Nie, nie mamy żadnych rzeczy.
Że mam rękawiczki niewidzialne.
Ratunku!
Co się panu stało?
Ała! Uciąłem sobie rękę!
Stacja pogotowia ratunkowego, słucham, co się stało?
Tutaj pan sobie zatrzasnął rękę, która została w bagażniku.
Czy pan jest przytomny?
Tak.
Czy jest zatamowany krwotok?
Tak.
Nie, nie jest.
Nie, nie jest. Nie.
Gdzie się znajdujecie?
W lesie w Łubianie.
Proszę zatamować krwotok i pilnować, czy poszkodowany oddycha. Jeżeli stan się pogorszy, proszę zadzwonić ponownie. Karetka przyjedzie za 15 minut.
Dobrze.
To możesz wsadzić tu. Nie trzeba, nie trzeba. Zobacz, to tutaj już jest zamknięte. To wszystko, co możecie zrobić. Możecie mnie jeszcze pocieszać, że będzie wszystko dobrze, zaraz przyjedzie pogotowie. Jeżeli macie opatrunki, zakładacie mi opatrunki na rękę. To wszystko, koniec.
Znaczy, dzisiaj przygotowaliśmy rozpoznawanie drzew. Tak w skrócie i poza tym parę pytań takich ogólnych o lesie.
To jest świerk.
Dobrze, dalej.
I tego to jest
Nie.
Nie, ja źle mówię.
No spokojnie. A jakie znasz gatunki liściaste?
To jest brzoza.
Dobrze. O właśnie.
To jest dąb.
Dobrze. No widzisz. To może ktoś inny teraz, bo wszystko rozpoznasz.
Dobrze.
Nie ma chętnego?
Ktoś jeszcze? A nie, a ty nie znasz? Tak chciałabym strzelała szybciej. Nie?
Ja wiem, co to jest, tylko ja nie mogę właśnie tę nazwę.
No to dalej.
To jest jodła.
Nie. Tego mamy najwięcej w Polsce. I tu wszędzie wkoło nas rośnie. No, ktoś podpowiedział.
Sosna.
Dobrze. Mam takie drzewko iglaste, które zrzuca igły na jesień.
Modrze?
Dzień dobry, czułeś. Dzień dobry.
A to nie jest drzewem. To jest krzewem.
To?
Mhm. Zobacz, jak igły kują.
Ja bym powiedziała, że to jest ten. No.
No.
O nim jest w książce z przyrody, ale też nie pamiętam nazwy.
To jest... Tym się kłuje na kaszubach. To jest...
No,
No!
Jałowiec.
No właśnie, jałowiec, dokładnie.
dokładnie, no. Dobrze. I co zostało? Jeszcze coś zostało?
To zostało. Tego to ja tu nie wpadnę.
Kto ma jakieś pomysły?
No to
Patrzcie na liście.
duże drzewo. Nie, lipa nie.
Do przodu. Już.
Nie, to Buk.
Dobrze.
Ogólnie trasa fajna. Dzięki temu, że po lesie cały czas idziemy. Według mnie taki poziom trudności to jest tak mniej więcej średni, tak, no taki średni. Nie zaskoczyło mnie na razie. Może jeszcze później, bo jeszcze przed nami jest 7 punktów.
Tutaj trzeba wykonać, że dane rzeczy musisz wyciągnąć z zamkniętymi oczami. Młotek, klucz francuski, pudełko z gwoździami. Zadanie polega na tym, że trzeba z zamkniętymi oczami daną rzecz, że na przykład to są kombinerki i muszę je wyciągnąć i jakby się wtedy liczy czas.
Kto szybciej, ten
wygrywa.
To są kombinerki? Tak jestem prawie...
Nie.
To nie są kombinerki. To jest coś do wyciągania śrub?
Obcęgi.
O! Właśnie. To są gwoździe. To jest pudło z gwoździami, dobra. Nie umiem tego zamknąć. To jest śrubokręt. Nie mam pojęcia, co to jest. Kółko. To jest ten. To nie jest taśma klejąca, nie?
Tak, taśma klejąca.
To jest taśma klejąca, dobra. Mierka?
Tak.
To jest takie szorstkie to. Taka powierzchnia. Papier ścierny, no.
I wyżej trochę.
Na boku, u góry.
Na boku, u góry, no. Którym boku?
No, okej. No, jeszcze.
Lewo, prawo.
Tam.
No tam, ty wiesz co, bo widzę.
Lewo! Lewo! To nie jest prawo.
To jest twoje lewo czy moje?
No. O.
O, to jest młotek.
No, gratuluję.
Znajdujemy się w lesie i schowaliśmy jedzenie, ale o to chodzi, że Arktos je zniszczył plony, znalazł te, które wzięliśmy z pola, ale je też schował i chodzi o to, żeby je znaleźć i zrobić sałatkę dla króliczka.
Oh, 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 oh,
Znajdujemy się w OSP Łubiana. Czekamy tutaj na różne grupy, które odpowiedzą nam na różne pytania. Z jednym z nich jest na przykład, czym się zajmuje AED i jakie ma znaczenie. AED, jak wszyscy wiedzą, ratuje ludzkie życie. Jedną właśnie dla mieszkańców mamy tutaj przed zakładem porcelany stołowej, zakupioną 2 lata temu. Wszystkim udało się poprawnie powiedzieć, odpowiedzieli na ocenę 5.